Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jest z nami dziekan Wydziału Chemii Uniwersytetu Wrocławskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Czy chciałby się nam pan profesor przedstawić? Może też datę urodzenia?
Oczywiście. Nazywam się Sławomir Berski. Jestem profesorem Uniwersytetu Wrocławskiego i nie licząc dyrektorów Instytutu Chemii, Wydziału Matematyki, Fizyki i Chemii, jestem piątym dziekanem Wydziału Chemii.
<laughs> Piąty. O.
Piątym. Tak mówi historia najnowsza.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o rok urodzenia, bo wiele osób się może zastanawiać, jak stary jest ten dziekan, to muszę Państwu powiedzieć, że urodziłem się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. To dość ciekawy rok w historii Polski, bo w marcu rozpoczęły się zawieruchy w naszym kraju, które zakończyły się dość dużym wyjazdem społeczności żydowskiej z naszego kraju. Mówi się o tak zwanym marcu sześćdziesiątego ósmego roku. Natomiast ciekawe jest również to, że rok sześćdziesiąty ósmy także jest ważny w historii Europy, ponieważ były również protesty we Francji i we Francji młodzi ludzie walczyli po to, ażeby zmieniać świat. Kiedy po wielu latach odwiedzałem laboratorium w Paryżu i rozmawiałem z chemikiem kwantowym, który zajmował się symulacjami ciała stałego, i rozmawialiśmy o kolejnym proteście, to był w roku dwa tysiące osiemnastym, to jest protest znany jako protest żółtych kamizelek. I to protestowała biała klasa średnia, głównie mieszkająca poza wielkimi miastami francuskimi.
Mhm.
Oni protestowali w miastach i charakterystyczne było to, że mieli żółte kamizelki, takie jak na przykład noszą pracownicy pracujący na drogach, czy też na budowach. I kiedy rozmawiałem z profesorem Christianem Minot, który właśnie był tym chemikiem kwantowym, i opowiadałem o, o tych o protestach, które we Francji się dzieją, on mówi, że pamięta rok sześćdziesiąty ósmy, kiedy również protestował. No ale ja wtedy przypomniałem mu, bo wyczytałem gdzieś taką opinię, że w roku sześćdziesiątym ósmym młodzi ludzie strajkowali po to, żeby zmienić świat. Natomiast w roku dwa tysiące osiemnastym chcieli zmienić tylko swoje życie. Ot tak się toczą te ludzkie losy.
Czyli urodził się profesor w dość takim kluczowym, symbolicznym, że tak powiem, roku. Tak jak profesor tutaj opowiedział tą historię.
No, nie ode mnie to zależało, ale tak mogę o tym oczywiście opowiadać.
<laughs> No oczywiście.
No dobrze, to w takim razie przejdźmy do sedna. Jak wiemy, dzieciństwo i taki okres tej studenckiej młodości jest bardzo kształtujący na nasze dalsze decyzje, na nasze dalsze życie. W związku z tym chciałabym zapytać pana profesora, czy chciałby nam pan profesor przybliżyć troszeczkę szczegółów właśnie z tego okresu, bo wiemy, że pewnie to skutkowało tym, że jest w tym momencie pan dziekanem naszego wydziału.
Tak, myślę, że pani chce wiedzieć, dlaczego zostałem chemikiem.
Tak.
No to od razu odpowiem.
Też patrzę na te rzeczy. <laughs>
Ja tutaj przyniosłem różne książki, aby Państwu pokazać, jak to było.
Mhm.
Pamiętam, że od pewnego momentu, ja kończyłem szkołę ośmioletnią, od pewnego momentu rozpoczyna się moja przygoda z chemią, a zaczęła się ona od takiej książki krakowskiego chemika Stefana Sękowskiego, już nieżyjącego, który w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, jeszcze początek lat osiemdziesiątych publikował serię książek dla chemików amatorów o różnych tytułach. I pierwsza książka, którą znalazłem, to było Moje laboratorium. Ta książka opisywała podstawowe techniki laboratoryjne, już teraz to wiem, oraz pokazywała, w jaki sposób zbudować prostą aparaturę, czyli jak w tych siermiężnych czasach socjalizmu w domu zbudować no, sprawnie działające laboratorium. I tutaj pokażę Pani, jest pomysł, jak, jak chłodnicę wodną zbudować z lampy naftowej.
Chłodnicę mogę spojrzeć? O. Mhm.
I proszę mi wierzyć, strasznie przeżywałem jako młody chłopak około szóstej, siódmej klasy szkoły podstawowej, jak taką chłodnicę zrobić, jak stosować tą podstawową technikę laboratoryjną, jaką jest destylacja.
Ja sobie tylko wezmę tutaj z bliska. I skonstruował pan profesor taką chłodnicę swoją?
Z tego co pamiętam nie, ponieważ był wielki problem w systemie już minionym, skąd znaleźć takie korki. Proszę pamiętać, w czasach bardzo, jeżeli się nie miało znajomości, było bardzo trudno cokolwiek, co nie było artykułem powszechnej, podstawowej potrzeby dostać, więc można powiedzieć, że już wtedy teoretyzowałem. Teraz jestem chemikiem kwantowym, zajmuję się teorią chemii. Wtedy też myślałem o tych kategoriach teorii. Niemniej moja przygoda z chemią zaczęła się od tej książki Moje laboratorium, to jest część pierwsza. Później pojawiły się inne książki z tej serii, na przykład Pierwiastki w moim laboratorium, oczywiście pana Sękowskiego.
I to jest również pana Sankowskiego? Sękowskiego. Mhm.
Ja mam tylko trzy, po latach kupiłem je, a to jest książka Elektrochemia domowa. Kiedy przyszedłem na rozmowę kwalifikacyjną na Wydział Chemii i już niepracujący z nami pracownik naukowy prowadził ze mną rozmowę, najpierw był egzamin pisemny, bodajże z matematyki, a później była rozmowa kwalifikacyjna i pytał mnie, co chciałbym robić, to właśnie powiedziałem, że chciałbym robić baterię. Ponieważ jedna z książek Sękowskiego to właśnie była elektrochemia domowa i ona omawiała różne sposoby konstruowania ogniw. Stąd pewno Pani o tym usłyszy, dużą atencją darzę elektrochemię i w przyszłości chciałbym, ażeby elektrochemia na naszym wydziale się rozwijała.
Mhm.
W tym czasie, kiedy interesowałem się chemią, także pojawiły się Zainteresowanie literaturą. Była to literatura fantastyczno-naukowa. W ogóle dużo tutaj jest książek. Jesteśmy ludźmi księgi, ponieważ jesteśmy wychowani w obrębie kultury chrześcijańskiej. Natomiast ja jestem, jestem też człowiekiem książek, mogę powiedzieć. Stąd tutaj książki. I moje zamiłowanie od wczesnych lat to proza Stanisława Lema, Solaris. Świetna książka, która, powieść, która ma dwie ekranizacje. Jedna Tarkowskiego, o czym jeszcze pewno powiem, a druga Soderbergha. I to taka ciekawostka, po fascynacji chemią, literaturą fantastyczno-naukową pojawiła się fascynacja komputerami.
Panie profesorze, bo widzę tutaj jeszcze jakieś książki, o których pan tak naprawdę nie mówił jeszcze. O co tutaj chodzi? <laughs>
Otóż to są książki, które wiążą się z moim hobby. Ja myślę, że może Pani o to zapytać, więc ja przygotowałem pewne książki, które nawiązują do tego, czym się zajmuję w wolnym czasie, bo nie tylko nauką człowiek żyje.
Oho. Ja pokażę.
Otóż ja lubię uczyć się języków obcych. W szkołach podstawowej średniej uczyłem się niemieckiego i rosyjskiego, później był język angielski, hiszpański, właściwie sprawnie chyba mówię w języku hiszpańskim niż angielskim. Przez dwa lata pracowałem na Uniwersytecie w Hiszpanii, ale hobby to są, to jest nauka hieroglifów egipskich i tutaj jest książka, którą chciałem, chciałem Państwu pokazać. To jest podręcznik do nauki hieroglifów egipskich z okresu średniego państwa, łącznie z ćwiczeniami. Można się uczyć, jest co studiować. Problem jest taki, że jak z językiem japońskim, wszystkie te znaczki, które Państwo mają, trzeba się uczyć na pamięć, żeby je stosować w rzeczywistości. Jak już opanujemy, możemy stosować też, używać język, podręcznik w języku polskim, a jak już umiemy, to bierzemy tę książkę, którą może Pani pokazać i tu są teksty do ćwiczeń, czyli są teksty na przykład przepisane z różnych artefaktów z tego okresu i mając określoną wiedzę, możemy je tłumaczyć.
Właśnie pokazywałam.
W drugiej książce jest, książce jest przetłumaczona, jest transliteracja i następnie tłumaczenie. Także takie jest moje hobby. Lubię się uczyć języków obcych.
Panie profesorze, skąd akurat hieroglify egipskie? Bo to jest takie dość nietypowe hobby, no nie, nie oszukujmy się, nie ma wielu osób, które siedzą w tym temacie.
Nie wiem, trudno powiedzieć. Myślę, że zgodnie jak z tym, co powiedział Goethe, człowiek jest, czy jesteśmy tyle razy człowiekiem, ile znam języków obcych, więc może dlatego coś w tym jest. Na przykład w języku angielskim zauważyłem, jest mi bardzo łatwo postawić studentowi ocenę niedostateczną. W języku polskim mam z tym wielki problem.
Komputery w moim życiu, komputery takie, które można było używać w domu, to był okres liceum ogólnokształcącego. Oczywiście ci, którzy mogli sobie pozwolić, takie komputery mieli. Ja dość późno, ale tam w tle nie wiem, czy widać, jest to komputer firmy Atari, już nieistniejącej. Teraz są modne koszulki z napisem Atari. Na tym komputerze napisałem pracę magisterską. Teraz po latach, na potrzeby tego wywiadu, ten komputer uruchomiłem. Muszę Państwu powiedzieć, że z sentymentem patrzę na ten ekran. Obok jest nowoczesny komputer firmy amerykańskiej.
Takie zestawienie tutaj.
Można zobaczyć, jak to wszystko posunęło się w czasie do przodu.
<laughs> Czy ten komputer, przepraszam, jeszcze działa? Jest możliwość na nim napisania?
Mam taką nadzieję. Na pewno się uruchomił, natomiast zastanawiam się, jak uruchamia się system operacyjny.
Aha.
Mam podejrzenie, że jest on na dyskietce, którą należałoby wczytać, ponieważ zauważyłem, że uruchomił się napęd i pracował napęd, który wymagał włożenia tam nośnika.
Dyskietki, rozumiem. Mhm.
Natomiast takie inne komputery, które dla Państwa już mogą być bardzo historyczne, to chciałem Państwu pokazać bardzo ciekawy palmtop firmy Sony. Dlaczego im pokazuję? Bo oczywiście komputer komputerem, ciekawy design, bardzo użyteczne narzędzie. Obecnie palmtopy raczej wychodzą z użytku, ponieważ nasze telefony komórkowe, smartfony właściwie robią to wszystko, nawet więcej. To na przykład nie ma latarki, tak? A w komórkach możemy używać lampy w postaci, aby mieć latarkę. Ten komputer firmy Sony pojawia się w filmie science fiction.
A którym?
Solaris Soderbergha, Chris Kelvin na stacji kosmicznej orbitującej wokół planety Solaris, wysłuchując transmisji z Ziemi, otwiera taki palmtop. Szanowni Państwo, jak ja otwieram taki palmtop, przez ułamek sekundy jestem na stacji kosmicznej orbitującej wokół Solaris. Natomiast drugi ciekawy komputer, który również chciałem szczególnie Państwu, młodym ludziom pokazać, to jest również komputer firmy Atari. Tutaj było, przepraszam, Sony model Clear, a to jest przenośny komputer firmy Atari, pracujący pod systemem DOS. Nawet udało mi się go uruchomić. Postaram się jeszcze raz.
To taki mini laptop w sumie.
Tak, mini laptop. I ten film, ten komputer wystąpił w drugiej części cyklu Terminator, kiedy młody John Connor, przywódca ludzkości w walce z robotami, włamuje się, jako dziecko oczywiście, włamuje się do zapewne banku, używa właśnie ten komputer, aby złamać hasło.
Czyli z tego wynika, że kolekcjonuje pan profesor <laughs> sławne komputery.
To, to duże słowo, ale To jest jakieś spojrzenie wstecz i przypomnienie sobie tego, co było i już minęło. I prawdopodobnie w takiej formie już nie wróci.
A czy one jeszcze... A czy one jeszcze działają? Bo pytam o tamte, no ale te są takie jeszcze bardziej
Tak, działają, aczkolwiek nie wiem, jak dobrze działają.
mhm.
Tutaj udało się go uruchomić, proszę zobaczyć, tak.
Niesamowite. Trzeba zrobić to zbliżenie.
Można przesuwać, urządzenie dotykowe, coś tutaj się włączyło.
Z którego on jest roku? Tak mniej więcej?
Myślę, że to jest jakieś dwadzieścia lat.
Jej.
Ale należałoby sprawdzić.
Prawie tak stary jak ja.
Natomiast <laughs> ten komputer jest również do uruchomienia. O, proszę zobaczyć, zgłosił się system operacyjny. Nawet tutaj, tutaj podaję, jaka to jest wersja DOSa.
Wszystko działa. Jakby nie było widać.
Natomiast ciekawe do niego, że do niego jest coś w rodzaju karty magnetycznej, która jest bardzo oryginalna. To była krótka technologia firmy Atari. Na amerykańskim eBayu można kupić. To jest oczywiście technologia, która już zaginęła w pomocy dziejów, ale ponoć bardzo ciekawa jest taka duża karta, coś z technologią na krzemie oparte, które Atari produkowało razem z takim komputerem Atari. W tym czasie, kiedy byłem uczniem szkoły średniej, fascynacja chemią, literaturą fantastyczno-naukową, czyli science fiction. Później weszły komputery, później zaczęły się studia, czyli y, nauka y, chemii. No i to fiction zaczynało trochę odchodzić gdzieś do tyłu, pojawiało się tylko science. I na drugim roku, będąc studentem, y, słuchaczem wykładów pana profesora Zdzisława Latajki, którego bardzo serdecznie y, pozdrawiam, y, pomyślałem, że właściwie można by się zająć już nauką. A dlaczego? Ponieważ obracałem się w kręgu dwóch moich kolegów, którzy współpracowali już z profesorami na naszym wydziale, to znaczy z panem profesorem Grażyńskim, panem profesorem Kozłowskim. Tak się te losy potoczyły, że ani jeden, ani drugi nie skończył studiów. Poszli gdzieś w jakieś swoje rewiry życiowe i słuch o nich zaginął. Ale w czasie jednego z tych wykładów, kiedy ja mówiłem, że to, co pan profesor opowiada, pan profesor Latajka opowiadał nam o swoim stażu podoktorskim w Okazaki w Japonii, gdzie na superkomputerach superkomputerach modelował reakcje chemiczne, ja stwierdziłem, że ja to chcę robić. No wiecie dlaczego, tak? Stąd te komputery science fiction, no i te komputery profesora Latajki. I kiedy z nimi rozmawiałem w przerwie, mówiłem, że mi się to bardzo podoba, oni mówią, słuchaj, no to zrób tak samo jak my, czyli idź do niego i się zgłoś. Ja, proszę Państwa, poszedłem do pana profesora Latajki w przerwie, powiedziałem, dzień dobry, ja jestem pana studentem, bardzo mi się podoba to, co pan robi, ja bym chciał też modelować reakcje z pomocą komputerów.
I to na drugim roku już.
Na drugim roku, tak. I profesor Latajka powiedział, bardzo fajnie, cieszę się, proszę wejść, niech pan do mnie przyjdzie później po wykładzie.
Niesamowite.
No i jak to się później potoczyło? To pan profesor Latajka powiedział mi, że bardzo dobrze, tutaj proszę przychodzić na nasze seminarium zespołowe, pan będzie patrzył, jak to u nas wygląda. I dał mi publikację. I powiedział, od tego zaczniemy naszą pracę. I teraz po latach, kiedy tę publikację oglądałem, to była publikacja z czasopisma Journal of Chemical Physics, bardzo zaawansowana, dotyczyła reakcji rodnikowych.
Kinetyki reakcji rodnikowych i powiem szczerze, niewiele z niej wtedy rozumiałem na drugim roku, a po studiach stwierdziłem, że to była ciężka, ciężka publikacja naukowa o skomplikowanym materiale.
Co dopiero dla młodego studenta.
Oczywiście, ale myślę, że chodziło o to, żeby sprawdzić, czy ten młody człowiek naprawdę coś chce zrobić, czy tylko tak przychodzi, bo mu się podoba Japonia na przykład, albo chciałby pojechać sobie za granicę.
Mhm.
Niemniej od tego momentu już obracałem się wokół tego zespołu. Później napisałem pracę magisterską w zespole pana profesora Latajki. Ona dotyczyła konformerów witaminy C oraz pewnej reakcji między amoniakiem i fluorkiem litu, którą badałem teoretycznie i co ciekawe, po trzydziestu latach tą samą reakcję przebadałem przy pomocy metod chemicznej topologii kwantowej. Także to się wszystko zamknęło, taka kompozycja klamrowa. No a później pan profesor zapytał, czy chciałbym realizować badania naukowe w jego zespole, no i tak zostałem. A później doktorat, habilitacja i bycie dziekanem.
I bycie dziekanem. <laughs> Czyli tak można podsumować, że okres pana profesora młodości studenckiej i też dzieciństwa to bardziej książki Sękowskiego, komputery, science fiction. I tak przypomina mi się jedna tą książka, o której pan profesor wspominał na początku. To jest Moje laboratorium.
Moja... Tak?
Czy w związku z tą książką i o tym zestawie do destylacji, o którym pan profesor wspominał, mam pytanie od studentów tutaj. <clears throat> Czy miał pan profesor taką swoją przysłowiową piwnicę, w której przeprowadzał pan swoje doświadczenia, jakby te pierwsze takie doświadczenia chemiczne, takie samodzielne? Czy było coś takiego? Bo wiem, że wielu chemików właśnie tak zaczyna.
Dosłownie może nie. Piwnica w moim domu była stosunkowo niska i tam ciężko się przebywało i wykonywało określone czynności. Natomiast robiłem eksperymenty w moim pokoju, gdzie spałem. I powiem Państwu, że kiedyś postanowiłem otrzymać chlor i ten chlor zebrałem w strzykawce, którą zabezpieczyłem woskiem.
W pokoju.
Ten chlor, ponieważ nie wiem dlaczego, chyba nikt mi nie podpowiedział, że należało podgrzać, to by się go szybciej się, by się wydzielić. Wydzielał się wolno całą noc. Pamiętam, później bardzo długo musiałem wietrzyć pokój.
Przynajmniej był odkażony. <laughs>
Tak, oczywiście, tak, było odkażone. Także piwnicy nie miałem, ale eksperymenty takie, które mogłem przeprowadzić, a niewiele patrząc wstecz mogłem, to przeprowadzałem oczywiście.
Ale to super sprawa, naprawdę. Tym bardziej, że jeszcze z chlorem to takie, do, nie powiedziałabym, że to takie standardowe pierwsze doświadczenie chemika.
No tak jakoś wyszło, widocznie miałem odczynniki, żeby chlor otrzymać. Pamiętam też elektrolizę oczywiście, wody, jakieś proste ogniwa, które można było wykonywać.
No tak, bo była książka z elektrochemii, także to nie bez przyczyny.
Tak, tak, tak.
No nic, no to bardzo w takim razie dziękuję panu profesorowi za tą część i spotykamy się w kolejnych częściach, w których opowiemy bardziej o byciu dziekanem, jak to właściwie jest.
Ja bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.